Chyba się zepsuło.
Nie no.
Wow! Debil.
Na, na filmy. Veno daj heala.
O. Pierdol mnie na perma.
O kurwa.
U góry jest tylko skocznia.
Jak będą skakać, to lecę za nimi.
No ale tak na dzwona.
Cześć. Mreu.
No pomóc.
Odbierz teraz. Pawcio, odbierz. Szybko.
Mm.
Odbierz, bo mnie...
Ale co ty robisz, człowieku? Nie, no.
Nie, no
Nie.
No.
Ja pierdzielę.
ten...
User joined your channel.
trzydzieści dwa, sto trzy, dobranoc, służby.
Dobranoc.
User disconnected from your channel.
O Jezu.
Ale czerwone niczym wino.
O nie udało.
O! Au. Wyjmij to, kurwa.
Pamiętajcie, dzieci, Legrys top jeden. Prze przepraszam, nie rób mi.
Spierdalaj.